Jan Szkaradek urodził się dwunastego maja tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku. Zmarł dwudziestego ósmego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Wikipedia myli się odnośnie obu dat. Całe dojrzałe życie spędził w Bydgoszczy. Ukończył bydgoskie liceum plastyczne i toruńską A S P. Był malarzem. W latach pięćdziesiątych, sześćdziesiątych, siedemdziesiątych docenianym i szanowanym. Pokazywał swoje prace w całej Polsce, jeździł na zagraniczne plenery, uczył w bydgoskim plastyku. Potem przyszły dla niego mroczne czasy. Problemy rodzinne i osobiste, alkohol, stracił wszystko. Za kradzieże trafił pierwszy raz do więzienia, a potem drugi. Za kratami uczył zbójów wrażliwości na sztukę, organizował wystawy. Zmarł niedługo po wyjściu z kolejnej odsiadki. Był z jednej strony sybarytą i duszą towarzystwa, ale równocześnie jest pamiętany jako pełen wrażliwości, skryty w sobie artysta, szukający w sztuce odpowiedzi na fundamentalne pytania o sens świata. Kim tak naprawdę był Jan Szkaradek?
Po prostu to był przypadek, ponieważ mój mąż był adwokatem i pan Szkaradek zgłosił się do niego, żeby był jego obrońcą. I ta znajomość się zaczęła. Podejrzewam, że potem to było tak, że zaproponował zamiast pieniążków jakiś namalowany obraz. I potem już bardzo często właśnie kiedy potrzebował pieniędzy, to przychodził do mojego męża i prosił o pożyczki. I mój mąż bardzo często mu właśnie pożyczał pieniądze, no bo taki miał charakter, nie potrafił odmówić. Potem stwierdził, że no dlaczego ma ciągle go utrzymywać, czy tam, a poza tym też nie bardzo wiedział, na co mu te pieniądze są potrzebne. I w związku z tym poprosił, żeby mu przyniósł obraz. I potem zaczął właśnie przynosić mężowi różne obrazy i mąż od niego kupował. I pierwszy właśnie taki obraz, który pojawił się w naszym domu, no byliśmy jeszcze takim małżeństwem na dorobku. Mieliśmy na ścianach mnóstwo takich obrazów. Potem ja to przeniosłam do pracy, tam miałam je na deskach po prostu były przyklejone reprodukcje. I te obrazy były rozwieszone w różnych miejscach. Takie. No, jeżeli chodzi o pana Szkaradka, to ten pierwszy obraz właśnie przyniósł mój mąż różę betlejemską.
No ja tak byłam troszeczkę y, taka może niezadowolona, bo to pieniążków brakowało na różne rzeczy, a tutaj się pojawił obraz. No ale potem powoli, jak zaczął inne obrazy przynosić, ściany się zaczęły zapełniać. Potem przychodzili znajomi, wszystkim to się podobało, nam też. No i w ten sposób po prostu rozrastała nam się kolekcja, aż do śmierci mojego męża w dziewięćdziesiątym roku, kiedy po prostu ten kontakt już się urwał między mną a panem Szkaradkiem. Był po śmierci mojego męża tutaj u mnie w domu, odwiedził mnie. Byłam nawet tak bardzo rozczulona, bo się go nie spodziewałam, bo nie przypuszczałam, że był w takich bliskich stosunkach z moim mężem. No i posiedział, porozmawiał miło, sympatycznie. I wtedy go, pana Szkaradka, też ostatni raz widziałam. Potem już się u mnie nie pojawiał. A tak przychodził sporadycznie. No, była taka historia na przykład, że zaprawiałam czereśnie. Nawet to w kartonach, w skrzynkach, dużo tych czereśni. No to jak zaczął jeść, jak zaczął weselić się, opowiadać, to też tak nas wszystko bardzo ujęło. Ja go widziałam kilka razy, a mój mąż, no czasami o nim opowiadał, ale bardzo często zdarzało się, że mój mąż nad nim jak, tak jak gdyby się użalał, szkoda mu go było, bo mówił, tyle ma przyjaciół, a tyle ma problemów. Zawsze podkreślał, że przyjaciół ma, a w problemach mu nikt nie pomaga. No nie wiem, o czym to świadczyło. Bo znałam też niektórych znajomych pana Szkaradka. No to wszyscy tacy byli sympatyczni, mili artyści.
Eksperci, z którymi rozmawiamy, mówią, że on malował w sposób taki łapczywy, zachłanny, że malował całym sobą. I pewnie też tak żył.
No podejrzewam, że tak, bo na przykład jeden z tych ostatnich obrazów tutaj właśnie, ten podpisany niby to kapusta,
Mhm.
to był taki jeden z takich ostatnich obrazów i ktoś jakoś tak powiedział, no on namalował, on to namazał. Jakoś tak pogardliwie, że to jest namazane, nie namalowane. A mnie na przykład, on jest taki ciepły, coś on jednak ma w sobie. Nie, że jest taki zupełnie pusty. Ja lubię takie no wyciszające, no właściwie to uspokaja. Malarstwo uspokaja mnie na przykład zawsze. No a o panu Szkaradku, no trudno mi powiedzieć. Pierwszy taką z takich też może przykrych, wesołych historii to było to, że mój mąż któregoś dnia przyjechał z pracy i mówi, słuchaj, jedziemy do Pracowni pana Szkaradka. No więc ja na szczęście ubra- przebrałam się, chciałam się tak wyfioczyć po kobiecemu, ale jakoś tak stonowałam, bo to był taki dzień powszedni, nigdy nie byłam w pracowni artysty. I pamiętam, pojechaliśmy na Błonie i weszliśmy tam do tej jego pracowni i ja doznałam szoku, bo to była olbrzymia hala, jakieś drewniane, zbite stoły tam stały. Na tych stołach mnóstwo popielniczek z petami, jakieś puszki po rybach. No tak w kobiecym oku to straszny bałagan. I mówię, taki artysta i tak żyje. No ale no, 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 no tak po prostu było wtedy. W takim okresie P R L-u to on był taką gwiazdą bydgoskiej palety tutaj. Czasy były trudne i to, i to nasze życie w P R L-u, to wszystko w zasadzie to zawsze, no tak, tak jak obserwowałam większość znajomych, to koncentrowało się wokół alkoholu. A wtedy jest luz i różne rzeczy się dzieją. No a potem jak już jest nałóg, to trudno się opanować. I nie było takich tam organizacji odwykowych, psychologów czy tam kogoś, takich pomocników. A rodziny z kolei, no są rodziny, które wytrzymują tego typu życie, ale są rodziny, które nie tolerują.
Który z tych obrazów pani tak najbardziej utkwił w pamięci?
No najbardziej to ja lubię tą, tę właśnie Wenecję bydgoską, takie właśnie z Bydgoszczy, te wszystkie obraziki. No ja, mnie się wydaje, że, że teraz byłby bardziej doceniany, gdyby jego życie teraz trwało i teraz malował. No przyszedł, przyszedł, zawsze jakaś była miła rozmowa, ale to tak myśmy pracowali, ja byłam bardzo zajęta, więc zawsze te, te rozmowy były krótkie, ale zawsze był miły, uprzejmy, sympatyczny i nigdy nie był, bo oni mówiono, że miał problemy z alkoholem, ale u nas zawsze był trzeźwy. Nie zdarzyło mu się nigdy, żeby przyszedł do nas w stanie takim nieodpowiednim. Po śmierci męża właśnie przyszedł do mnie, no i tak, tak, no taki siedział smutny. No ja tak, no taka, no byłam Tak może nie bardzo w, takich, w takim nastroju. I on tak tutaj siedział i tak, no tak też się trochę jak gdyby użalał. No i nawet tak mi pamiętam, powiedział, że, że on jeszcze mnie kiedyś odwiedzi i przyniesie mi portret mojego męża. O, tak powiedział. No ale już się nigdy nie pojawił. Pamiętam, jak tutaj przychodził te czereśnie, pamiętam, taki był dzień czereśniowy, bo pojechaliśmy do Inowrocławia kupić czereśnie. Tam przeżyliśmy kompromitację, bo mój mąż mówi, idziemy po czereśnie. No to ja zabrałam dwa wiaderka. Potem się okazało, że olbrzymi sad tych czereśni, takich dobrych, pełno, więc jeszcze nam tamten pan skrzynkę dał, myśmy tą skrzynkę naładowali tych czereśni. No i potem przyszło do płacenia, pan mówi, ależ proszę państwa, to jest prezent. Mnie się tak głupio zrobiło, bo mówię, zachłanna, nie dość, że wiadra dwa, to jeszcze skrzynkę i za darmo. No i przyjechaliśmy tutaj, no i właśnie przyszedł pan Szkaradek, siedział te czereśni tam i objadał się i za chwilę dzwonek, a tu z jakiejś wsi przyjechał pan Kamień i przywiózł karton czereśni. Więc ja już byłam zaczereśniowana do końca dnia. I tak, tak go pamiętam właśnie z tego, jak tutaj objadał się tymi czereśniami. Potem jeszcze mu dałam do domu czereśni.